Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei. Powracamy do God of War dwa u mnie na kanale. Startujemy tam, gdzie skończyliśmy. Ostatnio mieliśmy tutaj utarczkę ze strażnikiem tej, tego stada koni, tych, te cztery kamiennych koni, bo najwyżej tego typu rzeczy potrzebują strażników. No i teraz przy ich pomocy możemy dosunąć wyspę do wyspy, dosłownie, i przejść dalej. Tak więc tak, tracimy kolejną godzinę gry na problem, którym jest Kratos nie może przejść przez jakieś miejsce i musi znaleźć do tego klucz na dobrą sprawę. To strasznie wkurzające, prawda? Okej, tutaj mamy kolejną ciekawą zagadkę. Mamy... A, dobra, tutaj nie przejdę. E, ty, Harpio, ja cię widzę. Czemu nie mogę cię zranić? Okej. Tutaj nie przejdziemy. Albo i przejdziemy. Nie, nie przejdziemy. Pierwsza śmierć w grze. Przepaść. Oczywiście, tego się spodziewałem. To smutne, że właśnie przeważnie w God of War'ach ja ginę przez to, że e, gdzieś napadnie mnie złowroga przepaść, a nie przez faktycznych przeciwników. Ale chyba wszyscy tak mają w tej grze. Chodź tu. O ty draniu. Dobra, nie chciałem tego, tylko chciałem łuk, ale niech będzie. Głupie harpie. Tak, patrzę oczywiście, czy nic tutaj po prostu nie ma. Dopiero potem przejdziemy dalej. O, najwidoczniej nic tutaj nie ma, więc możemy iść dalej. Prosta sprawa. Znaczy, możemy przystąpić do rozwiązywania zagadki. Więc dobra, pokręćmy zielonym kręcidłem. A, dobra, to jest ta zagadka. Teraz musimy zdążyć po prostu, nim kopuła się zamknie i wbić tam klucz tego dziwnego strażnika z wcześniej. Bang. Jakby Kratos tak długo się nim nie zamachiwał, też by było spoko, ale jest... Ale nie narzekał, nie narzekał naprawdę. Jedna czwarta zagadki rozwiązana, widzicie? Cudownie, prawda? Okej. O, była to... A czy jednak była to skrzynia, widzicie? Tak właśnie myślałem. Jeszcze piąteczka i będzie kolejny upgrade zdrowia. Elegancja Francja. Dobra, teraz kolejny jest tutaj. Konik numer dwa uwolniony. Oczywiście tak, musimy uwolnić wszystkie.
Dobra, skoro jesteśmy już po tej stronie, to zobaczymy, czy żadnego sekretu nie ma koń maksymalnie po lewej. O, prawie spadłem, ponownie! Hmm. Ciekawe, dokąd to zmierza, prawda? Niezły widok. To zachodzące słońce i w ogóle. Tutaj coś może? Znaczy myślałem, że może będę musiał coś zsunąć czy coś takiego, ale najwidoczniej nie, jednak nie. Okej, dobra. Czyli teraz możemy już zająć się dowolnym. Hopsa. Ui, pięknie. Na sam dół. Patrzcie, ile czasu oszczędziliśmy. Dobra. Teraz ogarniemy to. To wiecie, nawet nie tyle zagadka, co bardziej irytująca przeszkadzajka na drodze Kratosa, nie? Zagadką bym tego nie nazwał. To raczej próba czasowa. Z przepaściami, oczywiście. Obowiązkowo przepaści muszą być. Wiadomo, że nic tak nie, nie bije po prostu na głowę spartackiego wojownika. Zamknęło się, prawda? Oczywiście, że się kurwa zamknęło. Jak po prostu grawitacja. Wiecie, bo to jest to zawsze o troszeczkę za, za szybko wyskoczę, nie? I potem nie mogę się tam chwycić, bo, bo gra nie zareaguje. God damn it. Ach. Czy to się ustawiło? Halo? Najwidoczniej. Teraz do samego końca, no i voila. Można? Można. Teraz tylko nie spieprzyć, tylko nie spieprzyć. I bum, proszę bardzo. No i został jeden. Mój sąsiad prawdopodobnie, nie wiem, właśnie bije kogoś pustym wiadrem, tak to przynajmniej brzmi. Wiecie, człowiek sąsiad kontratakuje po prostu. I ostatni. Ostatni koniulek. A, dobra, udało się. Uff. Cztery konie uwolnione. A zobaczmy, co możemy jeszcze zgarnąć, bo zapewne coś tutaj leży. Zawsze coś leży. Pozabijamy sobie harpie, będzie uroczo. A nie, jednak nic tutaj nie ma, widzicie? Skubane. Ah. Tam w ogóle chyba harpia utknęła w teksturze, tak mi się wydaje. Widziałem wszystkie skrzydła jakieś tam machające, czy coś takiego.
Okej, let's roll. Ha. Prychajcie kamienne konie, które nie, nie macie szans się ruszać. Pędźcie przed siebie. Ta czas na ten przejebany quick time event, którego ja tak nie lubię. Bo oczywiście polega na kręceniu analogami. I czemu Kratos przerwał? Czemu, czemu to wymagało tyle skupienia od niego, by po prostu gra musiała znakować to quick time eventem? To, to jest bzdura totalna na moje. Gdzie tutaj była szansa do porażki? Czym to się różni od normalnym machania, normalnym machaniem ostrzami po prostu podczas walki? I oto prawdopodobnie najmniej praktyczny sposób, jak dostać się z jednej wyspy na drugą wyspę. Co zrobić? Przesunąć kurwa wyspę. To banalne, prawda? Wystarczy pójść na wielkie kamienne konie z przyczepionymi łańcuchami, żeby one przeciągnęły tą większą wyspę do tej mniejszej. Nie tą mniejszą do tej większej, nie. Tą większą do tej mniejszej. Sens. No już, odpocznij, odpocznijcie sobie kamienne konie. Nikt was nie ruszy prawdopodobnie przez najbliższe hazyliard lat, więc no cóż, złapcie oddech. Jakby ta gra miała poczucie humoru, to, to, to w tym momencie Kratos powinien rzucić tekstem na zasadzie ja kurwa nie wierzę, że to się udało, czy coś takiego. Bo naprawdę. Jeden z większych absurdów, jaki widziałem w grach prawdopodobnie. Totalnie. Zapisujemy. Nie chcę mi się tego wszystkiego powtarzać. Oj nie, nie. Nie ma opcji. Dobra. O. A uzupełnijmy sobie ten centymetr many i centymetr życia. Kto bogatemu zabroni, no nie? O, to koziołki. Zabijmy je.
Czemu w ogóle walczymy? Czy ja nie mam po prostu stąd iść? O, są mi minotaury. Dobra, lecimy. Furia Tytanów. Płonące ataki. Się tryb na zasadzie nie chce mi się już walczyć, więc wykończę wszystkich w ten sposób.
You must return to the island, Kratos. Your journey to the Sisters of Fate has only just begun.
Dzięki za radę, Gaju. To naprawdę przydatne z twojej strony. Wróć na wyspę, Kratosie. To, tam możesz kontynuować swoją wyprawę. Ho, ho. Tak i taka cwana Gaja. Czy tutaj coś jest? Halo? Ha, halo? Nie, nic tutaj nie ma, pierdolę. Nie wchodzę. Ui. O, cześć, co tutaj robisz? Poza zabijaniem mnie. Oki. Wesolutko. Po łańcuchach czas. Ten wielki łańcuch wcale nie jest ukrytym loadingiem, żeby wczytać resztę wyspy, bo P S dwa by tego nie ogarnęło. Nie, żeby było w tym coś złego. Dobra, już spoko, przestałem, spoko. Ten mrok po prostu z środka tej wyspy, tak typowo, tam będziesz toczył ostatnią bitwę, graczu, a raczej jedną z ostatnich, ale no, tam się be-, będzie odbywać finał gry, w tym mrokowisku pośrodku wyspy. Wróciliśmy do świątyni. Okej, co możemy teraz zdziałać? O nie, skała spadła. A, w sumie warto było na przykład ulepszyć ostrza, prawda? Nie to, nie to, tylko ostrza, tak jest. Ostrza Ateny. Totalnie nie zrzynka z ostrzy chaosu. Okej. Mamy nowe ruchy. Odzyskaliśmy mój ulubiony ruch, czyli cyklon. Nasze ostrza są coraz bardziej promieniste. Odzyskaliśmy ten fajny ruch. Jesteśmy ustawieni. O, to save. Kto by się spodziewał, prawda?
O, to granaty! Nice. Wcale nie widać, że to jest jakieś ukryte coś, prawda? Wcale. Żaden by się nie domyślił, żaden. Dobra, co my tu mamy? Bardzo górzysty teren, jak na teren świątyni, ale niech będzie. Okej, mogę iść tędy, ale też mogę iść tędy. A, tędy mam skrzynię, czy już wiadomo, do kiedy, którędy mam iść? Znowu trzeba nagromadzić expa. Zastanawiam się, czy ulepszać teraz ostrzał na maksa, czy można na przykład pociągnąć raz w łuk, czy coś takiego. Ale raczej obstawiam, że tradycyjnie będę tutaj klepał ostrza na maksa, bo to... Bo tylko w sumie to się opłaca początkowo robić. Znaczy początkowo, głównie w pierwszej kolejności. No bo w końcu nimi się walczy, nie? Magia to taki bardziej dodatek. Okej. Skrzynia numero uno. Skrzynia numero duo. O, jest i skrzynia trzecia. Co, teraz tak, co mamy tutaj? Obstawiam, że jakiś secret. Sądząc po tej bardzo naruszonej skale. Po charakterystycznym trzęsieniu się ekranu, kiedy mamy tutaj coś do, do rozwalenia. Jest tu gra zasypuje nas tak tymi znajdźkami, o co tu w ogóle chodzi, nie? I tak, bo to jest chyba pierwszy God of War, gdzie można znaleźć... Zna gdzie jeśli przepuścicie jedną znajdź znajdźkę, to nie jesteście jeszcze totalnie w dupie, bo potem jakby gra ma alternatywne sposoby zdobycia ich. I tak jakby... Yy, potem po prostu jeśli zdobędziecie wszystkie za, za wcześnie, to w kufrach, których znaleź, znaleźlibyście znajdźki, ciężki ciąg słów, yy, znajdziecie większą ilość expa, tak więc wiadomo, im wcześniej, tym lepiej, aczkolwiek jest możliwość odnalezienia tego, co się opuściło. Tak mi się przynajmniej wydaje. Z drogi drzwi. Czas na zagadkę logiczną. Kolejną. Okej, a więc naciskamy to i rączki się opuszczają. Zapewne jak to Kratos ma w zwyczaju, musimy się jak najszybciej dostać do ust tej pani. Tak to miało tak zabrzmieć. To, to, to był zaplanowany żart. E, Okej, co możemy tutaj zdziałać? Mamy dźwignię, jakieś tutaj podpory, po środku mamy wodę, mamy przycisk. O, mamy skrzynię. Więcej skrzyń. Naprawdę komuś w ogóle się chciało to chować? O, z drugiej strony oczywiście też, bo trzeba to zrobić symetrycznie, wiadomo. O, i proszę, więcej magii. Magia!
Więc to robi co? To wysuwa podpórki, okej. A więc zwłoki tego gościa... Dobrze, że zawsze są tutaj takie, wiecie... Fa- A nie, czyli z tymi zwłokami nic nie zrobię, okej. A to zrobi co? Przyjrzyjmy się. To otwiera bramę, no tak, logiczne. Nie, zwłoki gościa blokują bramę, fuck. No nic, nic z tym póki co nie zrobię. Zwłok dalej... Nie mogę ich rozwalić, nie? Nie, nie mogę ich rozwalić. I widziałem jeszcze, że no tutaj mamy wajchę. Przesuńmy ogród po środku fontanny. Totalnie ktoś tam coś ukrył, nie? Oczywiście, że tak. Podwodny tunel, klasyka. Wiadomo, że ja pod moją fontanną, którą mam w jakimś miejscu w moim domu na pewno, też mam podwodny tunel. Pomyślcie, jaki pech by było, gdyby ta ściana była nieprzebijalna. Kratos nigdy by się nie, nie przedostał, nie? Wiecie, o co chodzi. Okej, a więc co możemy zrobić? Możemy teraz posmyrać ten posąg zapewne. Albo odciąć mu rękę też. Okej. Zabrać kamień. No fajny kamień. I mamy amulet przeznaczenia. Czegoś, czego użyjemy może do kupy, nie wiem, z pięć sześć razy w tej grze. I potem i chyba nie ma to żadnego, żadnego jakby tutaj zastosowania w normalnym gameplayu, tylko wtedy, kiedy gra wam pozwoli, tak więc fajnie jest.
The relic that you hold, an amulet of the Sisters of Fate, will allow you to move swiftly through time while all around you slows.
I to nic innego jak... I teraz muszę sobie przypomnieć, który to był jakby klawisz. E, analog? Nie. R dwa? Czekajcie. E, jakiś klawisz to był. E, nie, niekoniecznie. Spokojnie, spokojnie, ogarnę to. R jeden? E, e, e. Dobra, muszę sprawdzić sterowanie, bo, bo nie pamiętam. O. A, no tak. No i oczywiście to nic innego jak stare, dobre spowolnienie czasu. I teraz dzięki temu możemy wbić się do ust tej pani. Okej, to już nie było zamierzone wcale. Totalnie. No. Run, run, Kratos, run. Okej. No, czas niech leci ponownie, no dalej.
Te wargi.
Hear me, fallen god. None defy what the fates decree. That is how it must be. Only death awaits you at the end of your journey.
My death is what began this journey.
The fates have not deemed victory for you. Your soul will never find peace for what you have become.
I am what the gods have made me!
O nie, wygląda jak Michael Jackson. I teraz... Eh, kolejna dziwna, bardzo przypadkowa sprawa. A więc kim był ten posąg? Serio, kim był... Czy to była jedna z sióstr, sióstr przeznaczenia, znaczy sióstr losu w sumie? Czy może był to jakiś rodzaj komunikatora siostry losu? Czy może właśnie zabiliśmy jedną z trzech sióstr, czy... Gra nigdy tego nie wyjaśni. Po prostu. O, mamy tych przystojniaków teraz, okej.
We will never allow you to change your fate.
A, no tak. Taki myk. Możemy teraz używać tego w walce. Ten raz, bo mamy po prostu jakby świecący obiekt dziwny e, niedaleko nas, więc możemy spowalniać czas tutaj.
You cannot change your destiny, mortal. We will never allow you to reach our sacred temple, Kratos. Your destiny, mortal.
Nie mam pojęcia, co się przed chwilą stało. Spowolnienie! Giń się wszyscy. Ha. Połamany i odrzucony. Rejected.
You will die here!
Tak, i tutaj, jako że mamy możliwość spowalniania czasu, gra czuje się w obowiązku, żeby troszeczkę pospamować nam przeciwnikami. Co w, przez to, że mamy spowolnienie czasu, to nie jest wcale absolutnie mniej irytujące. Dalej jest irytujące w cholerę.
We will never allow you to change your fate, Kratos.
A. Dobrze, że masz na czole ten dziwny kamień, dzięki niemu możemy spowalniać czas. Mimo tego, iż grozisz nam i mówisz, że nasze przeznaczenie jest już, jest już skazane na porażkę.
You cannot change your destiny, mortal.
Naprawdę świetnie.
We will never allow you to reach our sacred temple, Kratos.
You cannot change your destiny, mortal.
Idź mi stąd. Spowolnienie czasu.
You will die here, Kratos!
O, dobra. Powiadasz. Póki co widzę, że to, to wasze sługusy umierają, ale no. Come here. Jeszcze, serio. Jesus. No, dobra. Enough. Wyręczyłem gościa.
You cannot change your destiny, mortal.
Zamknij te twoje kamienne usta, frajerko. No i patrzcie, teraz most pasuje, nie? Tak, to jest ten sam most, który wykopaliśmy chyba godzinę temu w stronę w stronę wyspy. I zagadka! Uleczymy się, nawet przydatne. Ta po prostu ta promieniująca czernią po prostu świątynia po środku to jest... Ach. Okej, co my tutaj mamy? Kolejne oko. Żaden dzban nam nie umknie. Żaden. Dobra, to mamy drabinę. Ej, ej, ej! Ta drabina nie ma takich śmiesznych boczków, żeby tak po niej zjechać. Kratosie, jak ty to kurwa robisz? Atrium przeznaczenia. Mmm, cyklop! Ciekawe, w jaki sposób go wykończymy, prawda? Au! Rzucasz psami? Ty, a nie, dzikami? O, dzik. Hopsa. Okej, dobra, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to już będzie wykończenie. Dzik! Wybacz, Pumba! O ty draniu. Pach, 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 pach. A, ta muzyka! Uwielbiam. O, patrzcie, nie, nie było nawet finishera. A dobra, jest i drugi cyklop. O, super, dwa cyklopy. Mam wrażenie, że zaraz wejdziemy w tryb, zrobimy to na odpierdol. Tryb, zrobimy to na odpierdol.
Merciless. Ops, dobra, skończyło się rumakowanie. Aczkolwiek co damage zadałem, to zadałem. Okej, czyli w pierwszej i drugiej części God of War'a Kratos nie wyrywał oczu cyklopom? To dziwne. Naprawdę. Zapamiętałem to inaczej. Jestem naprawdę zszokowany i minimalnie zawiedziony. Okej, co my tutaj mamy? Mamy skrzynię, tą sobie weźmiemy. Spożytkujemy jaką magię. Nie, nie życie. Magię. Tymi tutaj plującymi ogniem drzwiami będziemy mogli przejść później, tak więc póki co nic tutaj nie zdziałamy. Potrzebujemy tego dziadostwa. Coś jest za tym może? Wiecie, kamera nie pokazuje, co tam jest, więc może być tam wszystko. Albo nic. Ale może być wszystko. Ślicznie. Niekończący się laser. Mamy też to... Ej, co jest? A, dobra, to jest... Pamiętam. To tutaj... Czekajcie, czekajcie, czy tutaj... E. Ej, to jest to ewidentnie jest tutaj przejście, ale nie, Kratos tutaj nie, przyjdzie, nie przejdzie, nie ma po co tam przejść, prawda? Okej. Czy ja muszę to podciągnąć? Tak, najwidoczniej muszę. No, dobra. Zagadka rozwiązana.
Już myślicie, że coś powie, no nie? Ale nie powiedział. To taki, wiecie, taki Kratos style, nie? Już ma coś większego powiedzieć, ale w sumie się wstrzyma, bo jest człowiekiem czynów, a nie człowiekiem słów. Okej, i myślę, że sobie zakończymy. Troszeczkę pograliśmy. Mam pięć odcinków nagrane w tym momencie. Jednym rzutem od początku. Sobie czekajcie, niech jeszcze save pokażę, ile w sumie gramy. Eee, gramy dwie godziny dwadzieścia minut. Okej, dobra. Myślę, że póki co... Nie, tak, dwie godziny dwadzieścia minut, dokładnie, zgadza się. Eee, myślę, że tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnych odcinkach God of War dwa u mnie na kanale. Na razioneczko.